O, ciebaka mi dał. Dobrze.
Nie zajebiście, dzień dobry. Te kurwa sławki magiczne.
Kurwa, ale mam gorąco w pokoju. Kurwa, akademik, akademik na bogatosci, kurwa.
Pa co robią. Dobra, gościu... Yy, ten chuj, nie? Droid. Tak maśniutko się cofnij, żeby cię nie przyciągnął. Debil. Wypierdalaj. No kurwa, nic go nie ruszyło, zajebiście. No!
Kurwa mać.
Ile H P, kurwa? Wypierdalaj. Żyjesz? No! Aha, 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 kurwa, ta. Żyjesz? Kurwa, staminy nie mam.
Żyję.
Ja, po, poleciał do siebie, poleciał do ciebie.
Mam go, mam.
Kurwa mać.
Mam, dobra.
Ez, chuj wam pizdy. Tempe, kurwy.
Ale nie było to proste.
No wiem, no, <laughs> ale było jakoś tam, nie wiem, rozjebmy i teraz konkretnie.
Dwóch tych?
Można nawet, no. Ale nie, albo w sumie...
Nie wiem.
Uj, chyba z Hanem będzie dobre.
Można spróbować. Kurwa, jebany szkoła, to nie wierzę. Ich bin so cool.
<laughs> O, to nie będzie easy. Kurwa, oczywiście coś napiszę na czacie, już cię kurwa.
Rundy. Scheiß Polaken.
Kurwa, nie wiem. No, taki.
O, ładnie, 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 bardzo ładnie.
Gdzie oni są?
Tu jeden dawaj
Kurwa, jeden z lewej.
Lepiej się skoncentruj.
No, niżej jest. A jeden idzie do mnie górą.
Plecy, plecy, plecy masz, plecy masz.
Wiem, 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 czekam, niech, niech podejdzie, czekam.
Dawaj!
Widzę, wal... Kurwa mać! No tak! Duszenie, kurwa, jak było to gówno odpalone. Tak, kurwa. Dostał z tego. Tego zajebać. Nie mam jeszcze tego gówna dużycego.
Zdejmij ten pancerz. Zobaczymy, jak...
Co, żyjesz tam?
Chwilę.
Fajne to porażenie było, chuj. Dobra, rozjebany. Żyj, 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 żyj. Aha, łatwo.
Mam.
<laughs> Ja pierdolę, kurwa, to już nie było easy.
Ale skillsy, kurwa.
No.
Uff, dawaj. Tak solidnie, weź sobie na kina.
Mówisz? A, ty masz obawione.
Ja pierdolę, kurwa, nie. I to porażenie i duszenie, kurwa, nie. Najlepsze, fuj. Kurwa, co za bananowe mózgi. <laughs> Wow, Aiden wzięli, będzie latać, kurwa.
<laughs>
Trzeba je bliskich zrobić, kurwa, i to mas... Masnoni, ciasnoni, ciężkoni.
No i high groundem.
Mm.
Aha.
O, jest szmata.
Jesteś na to.
Nic jej, kurwa, nie ruszyło, zajebiście, kurwa. A, poraziło mnie. Ta, ta se będzie kulkami walić.
Uważaj, uważaj, uważaj.
No rusz dupę. Ez, pizdy niemieckie. Deutschlandy, kurwa. On siebie miał pięćset punktów, no. A oni ile mają? Aha, gówno. <laughs> Jeden wyszedł, niech drugi też wyjdzie.
Mhm.
Będzie ładno.
Ty, to był, to był ładny mecz, bo oni nie byli tacy, tacy łatwiej.
No.
Ładnie no to wyszło, aż się zdziwiłem.